Dziąsła, do dziesięciu razy mniej płytki bakteryjnej i zdrowszy uśmiech. Philips Sonicare. Jedyna szczoteczka soniczna zaakceptowana przez Polskie Towarzystwo Stomatologiczne. Innovation and You. Philips.
Nowy Seat Leon. Więcej wrażeń z jazdy. Myślisz o nowym aucie? Skorzystaj z wyprzedaży rocznika z rabatami do dwunastu tysięcy złotych oraz pięcioletnią gwarancją w standardzie. Sprawdź dostępne auta na seat kropka p l.
To wyjątkowa chwila. Chwila, w której osiągasz sukces. Chwila, w której twoje serce bije mocniej niż zwykle. I chociaż trwa tylko moment, to zostaje z tobą już na zawsze. Straight. Go for great.
Teściowa.
Gotujesz coś?
Znaczy...
Oj, chudy ten rosołek.
Ale...
A ty tu w ogóle sprzątasz?
Ja...
Zrób kawę, to pogadamy.
Nie możesz dojść do głosu? Sięgnij po Wokaler. Szybko likwiduje chrypę oraz podrażnienie gardła i strun głosowych. Zawiera naturalne składniki, których skuteczność jest potwierdzona badaniami. Wokaler nawilża błonę śluzową gardła oraz powleka ją ochronnym filtrem.
Żegnam. W końcu najważniejszy jest mój głos.
Wokaler. Szybko dojdziesz do głosu.
Od lat cierpiałem na zatoki. W końcu kupiłem Irigasin. W zestawie jest butelka i dwanaście saszetek. Dużo słyszałem o jego szybkim działaniu, ale bałem się, że użycie będzie skomplikowane. Niepotrzebnie. Zawartość saszetki Irigasin wsypuję do butelki i napełniam wodą. Wstrząsam i gotowe. Irigasin wypłukuje wydzielinę zalegającą w zatokach. Ulga przychodzi natychmiast. Nawet nie poczułem, że płukałem zatoki.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Kochamy świętowanie! Wspólne chwile smakują najlepiej, a w Kauflandzie znajdziecie ćwiartkę z kurczaka po dwa dwadzieścia dwa za kilogram i cytryny kilogram za jedyne trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. To, co najlepsze na święta. Wspólne jedzenie. Kaufland.
Jeżeli najważniejszy jest czas z bliskimi, na Allegro mają prezenty do wspólnego spędzania czasu, a do tego raty z R R S O zero procent. Znajdź to, co najważniejsze teraz. Allegro. Przygotowano we współpracy z bankiem B N P Paribas.
Ech, moje włosy są tak zniszczone. Wypróbuj to. Nowy szampon Nature Box jest niesamowity. Skąd możesz wiedzieć? Czy kiedykolwiek widziałaś tak piękne włosy na awokado? Jest certyfikowany jako naturalny, stłoczonym na zimno olejem z awokado. Twoje włosy są zregenerowane. Niesamowite! Wiedziałam. Nature Box. Oficjalnie certyfikowane. Wypróbuj teraz w niższej cenie.
Jak dojść do perfekcji? Wkładać serce w to, co się robi. Mieć zgrany team. Być skoncentrowanym i mieć moc, która dodaje energii.
Tak jak ulubiona kawa Polaków. I nie tylko.
Nasza ulubiona kawa w Stop Cafe na stacjach Orlen.
Zaufaj technologii okrągłej główki. Wykorzystuje trójwymiarowe ruchy. Usuwa do stu procent płytki bakteryjnej. Jest delikatna dla dziąseł. Okrągła główka najlepsza od Oral-B, marki najczęściej używanej przez polskich dentystów. sto dni satysfakcji albo zwrot pieniędzy. Oral-B Genius. Kup zestaw szczoteczek Oral-B. Teraz model Pro dwa tysiące dziewięćset aż osiemdziesiąt złotych taniej. W sklepach Media Expert lub na media expert kropka p l. A do tego wybrane końcówki za pół ceny.
Witaj, Piotr. Co mogę dla ciebie zrobić? Kursy walut? Pogoda? Lista zakupów? Zgasić światło? Ech, co ta puszka ma w sobie, czego ja nie mam?
Red Bull doda ci skrzydeł.
Skuteczne czyszczenie wymaga podwójnej siły. Dlatego tabletki do czyszczenia protezy zębowej Corega Podwójna Siła uwalniają dwa razy więcej składników czyszczących, zapewniając protezie szybkie, niezrównane czyszczenie. Tabletki Corega Podwójna Siła.
Miłość nam dodaje skrzydeł, spokój dziś otula nas. I to jedno z wielkich życzeń, pokój ludziom w każdy czas. Święta to magiczny czas, merci, że jesteś tu.
Kiedy życie nabiera tempa, znajdź chwilę, żeby się nim delektować. Najprostszy sposób na chwilę przyjemności. Dzięki innowacyjnemu systemowi Latte Go. Ekspres Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
Czy wiecie, że identyczne ubezpieczenie dokładnie tego samego samochodu może w jednej firmie kosztować kilkaset złotych więcej niż w innej? Hm. Dlatego sprawdź Mubi kropka p l. Mubi to porównywarka, w której w kilka minut dowiesz się, która firma ma w tym momencie najlepszą ofertę dla ciebie. Często już samo O C może być o kilkaset złotych tańsze.
Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
Sprawdź sobie.
Twórz własne okazje do świętowania i daj sobie chwilę dla siebie w prezencie. Charissimo.
W jak witalność i W jak wątroba. Zadbaj o nią, weź Essentiale Forte. Fosfolipidy niezbędne to trzy korzyści dla komórek wątroby.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Męczące uczucie zatkania i ból przy pochylaniu. Gdy mam problemy z zatokami, biorę Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwa składniki i zwalcza dwa objawy. Odblokowuje zatoki i uwalnia od bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na gorączkę i nawet ból ucha. Teraz Ibuprom dla dzieci Forte w dużym opakowaniu. To aż pięćdziesiąt procent więcej dawek. Duży Ibuprom wystarczy na dłużej.
Lenor sprawia, że moja pościel jest tak świeża. Nowe zapachy Lenor zmieniają moje łóżko w oazę świeżości. Kojącą łąkę pełną dzikich słoneczników. Egzotyczny raj. Poczuj świeżość, która trwa nawet przez cały tydzień. Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor.
Świeży majeran.
Świeży okoń morski.
Płyn do mycia naczyń ekologiczny.
W Selgros zrealizujesz nawet najdłuższą listę zakupów.
Selgros Cash and Carry. Spokojnych świąt. Ponad czterdzieści tysięcy elementów. Największe na świecie puzzle Ravensburger. Tylko tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt złotych.
W końcu urządzimy wspólne mieszkanie, ale zamiast cieszyć się, ja czuję ból. Ze stresu cały brzuch aż mi skręca. Na ból brzucha weź Nospę Max. Szybko się wchłania oraz działa podwójnie. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha. Teraz nic nie zakłóci radości z podjętych decyzji. Nospa Max. Rozluźnij brzuch, uwolnij radość.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowe gumy Halls. Halls i żuj dalej!
Zawieranie nowych przyjaźni może być trudne. Zacznij od uśmiechu. Odkryj nowość. Lubisie Fan Sandwich. To dwa miękkie ciastka i delikatne nadzienie z kawałkami czekolady. Lubisie Fan Sandwich. Tak wiele do odkrycia.
Jestem aktywna. Dbam o sprawność i odporność.
Vigantoletten Max dostarcza dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, która wspiera układ odpornościowy oraz pomaga dbać o kości i mięśnie. Wspieraj układ odpornościowy z witaminą D w Vigantoletten Max.
Grand Prix Formuły jeden w telewizji Eleven Sports. Wielkie legendy na słynnym torze w Bahrajnie. Siedmiokrotny mistrz świata Lewis Hamilton, czterokrotny mistrz Sebastian Vettel, a także Bottas, Verstappen, Raikkonen i Ricciardo. Wyścig Formuły jeden na torze w Bahrajnie już w tę niedzielę o osiemnastej. Tylko w Eleven Sports jeden.
Sponsorem programu jest P K N Orlen.
Oglądajcie mikołajkowy blok reklamowy i pomóżcie chorym dzieciom. Nie może was zabraknąć. szóstego grudnia, osiemnasta czterdzieści pięć, tylko w Polsacie.